Hejka widzowie, jakby teraz jest trochę inaczej, bo będziemy sobie grali oczywiście, jak widzicie, tylko że jest problem. Znaczy nie ma problemu, po prostu będziemy dzisiaj grać w Fortnite i to już będzie drugi nasz odcinek. Jeżeli nie widzieliście, to właśnie polecam zobaczyć odcinek. I nie wiem, no możecie sobie coś poskubać, <laughs> orzeszki z tego filmu. Przepraszam, bo mi trochę ten, bo mi statyw, bo ja nagrałam na statywie, upadł. Dobra, ale let's go! Do boju! Pierwsze co to ja zawsze lecę, zobaczcie. O dobra, to jest fajne, to ja lubię to, nie lubię tej pompy strasznej, oni się nie strasznej, ale jej po prostu nie znoszę, nie lubię, cokolwiek nie lubię. Nie lubię trzymać, nie lubię jej, jest okropna, no dobra, nie jest okropna, ale po prostu jej nie lubię, bo coś, bo, o, ja mam dobry powód, bo jej nie lubię. No się tam strzelają, widzę. A, dobra, ja cię widzę, gościu. Myślałam, że ten już nie będzie po mnie, a to. Teraz patrzcie, jak jem tego cukierka, to ten ekran się tak zamienia. Więc ja wam tylko mówię, żeby nie było popsuty. To jest normalne po prostu w grze. Pamiętajcie, godzina 0, starcie wszystkich złych jakby potworów się łączą, się za bardzo nie wiem, ale już możecie sprawdzić cały event na stronce, więc znaczy się, jak wejdziecie do Fortnite'a, to od razu macie ten cały event, więc polecam bardzo wchodzić, grać, znaczy grać, ale też po prostu pooglądać to, bo jest Godzilla, jest ten duży ten i są po prostu różne potwory i z czego wiem, to jest na pewno Godzilla. La, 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 la. Godzilla, la, la. Nie mam energii. Lecimy do tej lamy, bo chcę ją otworzyć. Ktoś ją otworzył.
Let's go. A dobra, coś mi wypadło. Zamienię to, dobra. Dobra, ale to jest fajne też. Ja to lubię. Tylko że tam się nie zawsze dobrze strzela. Ale jesteśmy w strefie. O kurczę. Ej, ale ja się cieszę, że na to drzewo wpadło. No tak, tu bym zginęła na 100%. I właśnie, teraz to ogląda Tritsusa, lecimy po łapeczki w górę. Najmniej łapeczek w górę, najmniej lubicie go. Najwięcej, nie najbardziej.